Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Mam na imię Kinga Basiura, jestem kosmetologiem i szkoleniowcem firmy Clarena i dzisiaj zapraszam Was na webinar z naszej serii o liniach kosmetycznych. Dzisiaj opowiem Wam trochę o naszej linii Vitamin U Reduction Line. Jest to linia tak naprawdę ze składnikiem światowej innowacji, czyli naszej Vitamin U Complex, który jest pozyskiwany z kapusty. No i jakie mamy składniki aktywne w tej linii? Po pierwsze, oczywiście stworzony w laboratorium Popławska Group, czyli u nas tutaj pod Wrocławiem, innowacyjny kompleks witaminy U i ambory. Dodatkowo mamy azeloglicynę, która reguluje produkcję sebum, działa przeciwbakteryjnie, przeciwzapalnie, rozjaśnia przebarwienia, nawilża i poprawia elastyczność skóry oraz łagodzi. Dodatkowo wysokie stężenie ekstraktów z arniki i kasztanowca oraz olej arganowy, winogronowy i olej tsubaki. No i właśnie nasz Vitamin U Complex, nasza światowa innowacja. Cera naczyniowa z trądzikiem różowatym to od zawsze był złożony problem pielęgnacyjny i w którymś momencie nie było takiego surowca właśnie o działaniu przeciwzapalnym, łagodzącym, a przy tym uszczelniającym naczynia krwionośne. No i stąd właśnie powstał pomysł stworzenia takiego kompleksowo działającego składnika. No i nasi specjaliści w laboratorium Popławska Group wymyślili, że połączą witaminę U o niezwykłych właściwościach przeciwzapalnych, którą właśnie pozyskujemy z kapusty. To jest ciekawa, ciekawa rzecz, co ja słyszałam od mojej mamy, że podczas karmienia piersią te piersi często mają stany zapalne i od wielu, wielu lat, od wielu pokoleń nakłada się na piersi liście kapusty, żeby właśnie to zapalenie piersi złagodzić. I właśnie ten składnik, który działał wtedy na te zapalenia, został wyciągnięty z tej kapusty i wpakowany do naszych kosmetyków. Tę witaminę U połączono z ekstraktem z ambory, który nie tylko uszczelnia naczynia krwionośne, ale również działa łagodząco, przeciwzapalnie i antyoksydacyjnie. I właśnie połączenie tych dwóch składników Efektem tego połączenia jest nasz Vitamin U kompleks. Cechy linii. Po pierwsze unikalne połączenie witaminy U z ekstraktem z ambory. Mamy tutaj również wysokie stężenie ekstraktów z arniki i kasztanowca. Mamy nawet do 98,5% składników naturalnych w tej linii i mamy formuły wegańskie, co w tych czasach jednak klienci bardzo mocno na to patrzą, więc tutaj wszystko się zgadza, wszystko jest wegańskie. Mamy lekkie bazy pozbawione czynników komedogennych oraz najwyższe rekomendowane stężenia konkretnych składników aktywnych, żeby zmaksymalizować działanie właśnie naszych kosmetyków. Wskazania do stosowania tej linii to po pierwsze oczywiście cera naczyniowa, czyli główne wskazanie do tej linii. Dodatkowo skóra płytko unaczyniona, skóra z teleangiektazjami, skóra z trądzikiem różowatym, która również wymaga specjalistycznej i bardzo delikatnej ochrony i ogólnie zaopiekowania się nią, więc nasza linia właśnie z witaminą U świetnie się do takiej skóry sprawdzi, również skóra z rumieniem i skóra z nadreaktywnością naczyniową. Zabieg, który możemy sobie wykonać za pomocą naszych kosmetyków właśnie z Vitamin U Reduction Line, będzie trwał około godzinki. Koszt produktów zabiegowych do tego zabiegu to jest około 15 zł, natomiast sugerowana cena takiego zabiegu w gabinecie to będzie 200 zł. Więc widać dla Państwa wszystko pięknie się będzie kalkulować. <laughs> No i schemat zabiegu. Zaczynamy sobie standardowo od demakijażu, od aplikacji peelingu, przez tonizację, następująco wmasowujemy serum, nakładamy maskę kremową na twarz, szyję, dekolt i kończymy kremem. Mam dla Was nawet filmik, dzięki któremu zobaczycie, jak właśnie dokładnie można taki zabieg wykonać. Zaczynamy od naszego Micellar Vitamin U Lotion, za pomocą którego wykonujemy sobie pełny demakijaż. Oczywiście o samych kosmetykach za chwilkę Państwu opowiem troszkę szerzej. Następnie przechodzimy do peelingu enzymatycznego w tym wypadku, jako że pracujemy na skórze wrażliwej mocno, na skórze właśnie naczyniowej, to ten peeling również musi być dostosowany do tej skóry, dlatego nasz peeling z linii Sensi świetnie się do tego sprawdzi.
Peeling oczywiście zmywamy, osuszamy skórę z nadmiaru wody i przechodzimy do tonizacji za pomocą Vitamin U Tonic. Po tonizacji nakładamy sobie nasze serum z witaminą U równomiernie na całą twarz. Można to serum nakładać bez pomocy żadnego urządzenia, możemy je po prostu wmasować w skórę. Opcjonalnie można dołożyć sobie do tego zabiegu sonoforezę, ponieważ nasze serum właśnie jak najbardziej będzie fajnie współdziałało sobie z ultradźwiękami. Również można łączyć to serum z jonoforezą. Jak widzicie właśnie sonoforeza, zarówno czy to sonoforeza taka tradycyjna, czy sonoforeza kawitacyjna, wszystko będzie tutaj pięknie współdziałało, aby po prostu głębiej wprowadzić nasze składniki aktywne. Można nałożyć maskę hydroalgową na twarz, wmasowując resztki serum z tej maski w okolice dekoltu i szyi i właśnie na okolice dekoltu szyi nałożyć sobie maskę kremową z witaminą U, ale jeżeli chcecie Państwo ominąć na przykład właśnie ten punkt maski hydroalgowej, można jak najbardziej maskę kremową nałożyć po prostu na całą powierzchnię zabiegową. Maskę oczywiście zmywamy i zabieg będziemy sobie kończyć oczywiście jeszcze tonizacją, żeby znowu przywrócić to naturalne pH po zetknięciu z wodą. I na koniec kremik z witaminą U, który pięknie zakończy nam zabieg, wypełni go, tak że klient wyjdzie szczęśliwy i zadowolony. No i jak już zobaczyliśmy sobie filmik, to teraz możemy przejść już do konkretnych naszych kosmetyków. Zaczynamy od Micellar Vitamin U Lotion, czyli płyn micelarny z witaminą U. Jako składniki aktywne mamy tutaj glikolipidy, mamy pantenol, alantoinę. Oczywiście oprócz tego wszystkie pozostałe składniki aktywne, o których wcześniej wspominałam. Nasz Vitamin U kompleks z witaminą U i z amborą. Mamy tutaj fajną, delikatną formułę myjącą opartą na 100% biodegradowalnych glikolipidach. No i nasz Micellar Vitamin U Lotion ma działanie fizjologiczne i łagodne dla oczu pH. Nie narusza bariery ochronnej skóry, skutecznie zmywa wodoodporny makijaż, myje bez konieczności pocierania i nie obciąża skóry. Jednak jako że wiemy, dobrze zawsze po micelarnych produktach twarz jeszcze przemyć wodą, żeby te micele usunąć z powierzchni skóry. Następnie przechodzimy sobie do peelingu enzymatycznego. My tutaj proponujemy nasz Sensi Enzymatic Peel z linii Sensi. Linia z witaminą U nie ma dedykowanego sobie peelingu, natomiast nasze linie wszystkie są ze sobą kompatybilne, można je w dowolny sposób miksować, a do skóry właśnie naczyniowej z trądzikiem różowatym, z tymi wszystkimi problemami, o których wspomniałam wcześniej, najfajniejszy będzie właśnie delikatny peeling, taki jak ten enzymatyczny, który właśnie jako ten czynnik ścierający, nawet nie ścierający, tylko pozbywający tego martwego naskórka, mamy papainę, czyli właśnie nie mamy tutaj żadnych drobinek, które mechanicznie będą nam właśnie pozbywać się tego martwego naskórka, tylko papaina będzie sobie działała na tym poziomie chemicznym. Mamy dodatkowo ekstrakt z wierzby, neuropeptyd biomimetyczny, ekstrakt z lilii białej oraz ekstrakt z ogórka, biotynę, alantoinę i oleje z awokado oraz olej winogronowy. Peeling ten pięknie usuwa zrogowaciały naskórek, odblokowuje ujścia gruczołów łojowych, przygotowuje skórę do zabiegu i zwiększa przenikanie składników aktywnych, czyli właśnie przygotowujemy sobie teraz skórę, żeby te składniki aktywne z następnych produktów, które będziemy używać, lepiej się wchłaniały. Vitamin U Tonic, czyli tonik z witaminą U, który oprócz standardowych składników aktywnych ma pantenol, alantoinę i pantalokton. No i co tutaj, jak działamy? Oczywiście przywracamy prawidłowe pH skóry, tak jak to tonik ma w zwyczaju robić. Dodatkowo pozostawia nam ten tonik uczucie odświeżenia i komfortu, wzmacnia naczynka, koi podrażnienia i przygotowuje skórę do kolejnych etapów pielęgnacyjnych. Jak pewnie zauważyliście Państwo na zdjęciach, wszystkie te produkty, o których do tej pory wspomniałam, mają dwie pojemności. Pojemność profesjonalną, czyli w przypadku płynu micelarnego i toniku mamy tutaj 500 ml, do Waszego gabinetu do wykonywania zabiegów oraz 200 ml dla klienta do odsprzedaży, żeby kontynuować w domu to właśnie dobre działanie składników aktywnych. Natomiast Sensi Enzymatic Peeling w wersji większej, w wersji profesjonalnej mamy tutaj pojemność 200 ml, natomiast w wersji do odsprzedaży i w wersji detalicznej mamy pojemność 100 ml. Po tonizacji skóry możemy przejść do następnego etapu, czyli do nałożenia serum, naszego Vitamin U Couperose Serum, czyli serum z witaminą U do cery naczyniowej. Mamy tutaj najwyższe stężenia składników aktywnych dla zmaksymalizowania efektywności zabiegu z wykorzystaniem właśnie tego produktu. Serum to łagodzi podrażnienia, wzmacnia naczynia, zmniejsza zaczerwienienia skóry, reguluje wydzielanie sebum, działa antybakteryjnie, redukuje niedoskonałości i rozjaśnia skórę. Tak jak wcześniej wspomniałam, możemy je nałożyć na skórę, wmasować albo wykorzystać na przykład sonoforezę lub jonoforezę do wprowadzenia składników głębiej w głąb skóry. Na serum możemy nałożyć maskę, na przykład naszą właśnie maskę kremową Anti-Couperose Mask z witaminą U, która w swoim składzie ma azeloglicynę, betainę, olej winogronowy, arganowy oraz olej tsubaki. Ma super fajną, przyjemną konsystencję kremową, pięknie wycisza, zmniejsza widoczność rumienia, przyspiesza regenerację skóry, zmniejsza zaczerwienienia, przynosi ulgę podrażnionej skórze, zmniejsza również tendencję do powstawania niedoskonałości skóry i wzmacnia naturalną barierę skóry. Możemy ją nałożyć oczywiście na twarz, na szyję, na dekolt, żeby ten nasz zabieg był pełny. Możemy również nałożyć na przykład maskę algową z witaminą U, która będzie nam łagodzić rumień, nawilżać, chłodzić skórę, regenerować nadreaktywną cerę i będzie nam tworzyć piękną okluzję, aby składniki aktywne z serum lepiej się wchłaniały. Bardzo przyjemnie się z tym produktem pracuje. Na koniec oczywiście nakładamy sobie krem, nasz krem z witaminą U, również w dwóch pojemnościach, w pojemności profesjonalnej 200 ml i 50 ml wersja detaliczna. W składnikach aktywnych mamy tutaj ezaloglicynę, olej z otrębów ryżowych, olej arganowy, słonecznikowy oraz witaminę E. Kremik ten pięknie rozjaśnia koloryt skóry, nawilża, koi skórę, łagodzi podrażnienia, wzmacnia naczynka, chroniąc je przed rozszerzeniem. Dodatkowo również uszczelnia płaszcz hydrolipidowy, chroni skórę przed wpływem czynników zewnętrznych. Pięknie, szybko, lekko się wchłania i jest idealny pod makijaż, więc właśnie do pielęgnacji domowej również świetnie się nada. No i efekty zabiegów właśnie z tymi produktami. No i tak, aplikacyjne i aparaturowe badania Niezależnego Instytutu Badawczego potwierdzają, że nasz zabieg uszczelnia naczynia, łagodzi rumień, koi podrażnienia, redukuje ilość sebum i zanieczyszczeń, nawilża i wygładza skórę. No i efekty zabiegu teraz na kilku zdjęciach przed i po już terapii z wykorzystaniem tych kosmetyków. Jak widać, po pierwsze skracamy długość naczyń krwionośnych, co jest wyraźnie widoczne na zdjęciach. Dodatkowo zmniejszamy stężenie hemoglobiny, co również jest tutaj pięknie widoczne, oraz zmniejszamy rumień. Jak widać, to zaczerwienienie faktycznie wyraźnie się zmniejszyło. No i pielęgnacja domowa, czyli tak jak mówiłam, oprócz kremu, oprócz naszego lotionu, oprócz toniku i peelingu, możemy również do pielęgnacji domowej zaproponować naszym klientkom naszą Vitamin U Anti-Couperose Mask w pojemności detalicznej, czyli w saszetkach 5 ml, która wzmacnia naczynia, chroni je przed pękaniem, likwiduje zaczerwienienia i koi skórę. Możemy stosować taką maskę na dwa sposoby. Możemy albo nałożyć ją na twarz, szyję, dekolt, pozostawić na 20 minut i delikatnie zmyć, tak jak standardowo nakładamy maskę, ale również możemy nałożyć ją w formie takiego kremu na noc, czyli aplikować wieczorem, pozostawić do całkowitego wchłonięcia i zmyć dopiero następnego dnia rano, tak aby przez całą noc te składniki aktywne nam działały. Stosujemy raz, dwa razy w tygodniu. Taka saszetka starcza na takie 2 do 3 użyć, właśnie w zależności, czy będziemy ją nakładać grubszą warstwą, czy cieńszą warstwą. Tutaj wszystko zależy już od indywidualnego podejścia. No i na tym dzisiaj kończymy. Bardzo pięknie Państwu dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i ciekawego i że spędziliście ze mną miło ten czas. Do zobaczenia następnym razem i życzę wszystkim miłego dnia.